Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o temacie niezbyt przyjemnym dla obu stron, czyli o redukcjach etatu, o zwolnieniach, jak zwał, tak zwał, o tym, z czym boryka się każda firma niestety na każdym poziomie, czy to początkowym, środkowym, końcowym, chociaż źle to określiłem, ale każda firma. Nie są to przyjemne sprawy. Opowiem to ze swojego doświadczenia, ze swojego punktu. A teraz standardowo szybka kawa. Nie Franciszek niestety. Dawno nie było Franciszka. Skąd taki niby pesymistyczny temat? Niestety i w naszej firmie czasami zdarza się tak, że trzeba kogoś zwolnić, z kimś nie przedłużyć umowy. I tak też było w zeszłym tygodniu. Nie przedłużyliśmy kilku umów i musieliśmy pożegnać jedną osobę. I to niestety, niestety nie są przyjemne rzeczy, pomimo tego, że już ten proces mam dawno za sobą. Proces, gdzie mocno wchodziło się emocjonalnie w podziękowaniu danej osoby za swój czas, to niestety jakaś część sumienia, jak można tak nazwać, jakaś część tego przeżywania zawsze pozostaje. To nie jest tak, że dziękujemy czy zwalniamy kogoś i robimy to z premedytacją, bez żadnych emocji. Tak to nie działa, przynajmniej u mnie tak nie działa i zawsze to przeżywam. Naprawdę zawsze to przeżywam. Tak mówię, może nie tak jak przy pierwszym zwolnieniu, drugim, trzecim, ale zawsze niestety jest ta doza takiego smutku, takiej nostalgii, rozmyślenia, że może coś było nie tak, może dało się to uniknąć. Zawsze przychodzi takie rozmyślanie i chyba dobrze, bo jeżeli myślimy, dlaczego kogoś zwolniliśmy, czy komuś podziękowaliśmy za współpracę i czy można było zrobić inaczej, żeby tą osobę zatrzymać, to wydaje mi się, że to jest połowa sukcesu, żeby nie traktować tych ludzi przedmiotowo, bo najgorsze w tych wszystkich firmach, szczególnie w korporacjach, gdzie widzi się cyferki, tak, i zwalnia się dlatego, że są cyferki, że tu się nie zgadza. I tam jest niestety takie przedmiotowe podejście. Oczywiście zawsze jest lepiej zatrudniać niż zwalniać, dawać ludziom szczęście niż smutek, no ale nie zawsze tak się da, naprawdę nie zawsze tak się da. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, to ten etap zatrudniania i zwalniania jest przed tobą, będzie przed tobą. I czy da się jakoś przygotować do tego procesu, czy może jest jakiś schemat, jakiś system, który można wdrożyć, żeby było lżej, łatwiej? No nie wiem. Przedstawię Wam swój punkt widzenia, to jak ja to robię i mój system. Oczywiście każdy ma swój system, każdy ma jakiś swój proces, każdy podchodzi do tego etapu inaczej. Znaczy ciężko nazwać to systemem, ale za chwilkę o tym opowiem.
Zaschło w gardle. Człowiek rzadko gada, a jak gada, to szybko zasysa. Zasysa. Zasycha. A więc Vincent, powiedz nam, jaki jest system zwalniania. Nie ma takiego systemu, przynajmniej ja nie mam takiego systemu. Do każdej osoby podchodzę indywidualnie, nie traktuję ludzi przedmiotowo. Z każdą osobą żegnam się z jakiegoś powodu, z jakiejś przyczyny. Czy nieprzedłużenia umowy, a dlaczego nie przedłużyłem tej umowy, czy zwalniam, bo coś jest nie tak, ale dlaczego zwalniam, bo coś jest nie tak. Nie można zastosować systemu, nie można ludzi traktować przedmiotowo. Wydaje mi się, że każdy z nas jest inny, każdy ma inne, może nie tyle predyspozycje, inaczej przeżywa daną sytuację. Są osoby, z którymi się żegnałem i które naprawdę traktowały to emocjonalnie, a są osoby, które zwalniałem i im to było wszystko jedno, tak? Bo poszły gdzieś indziej. Chyba że przeżywały to mega wewnętrznie, pokazywały na zewnątrz, a później kilka dni wyjęte z życiorysa. Jednak system w takich sytuacjach nie powinien istnieć. Jeżeli istnieje w korporacjach, to wydaje mi się, że to jest mega, mega złe i niesprawiedliwe, bo tak jak wspomniałem, każdy z nas jest inny. Wydaje mi się również, i ja przynajmniej tak stosuję, z każdą osobą staram się tłumaczyć dlaczego. To nie jest tak, że siadam i mówię, no panie Kowalski, no dzisiaj pana zwalniamy, bo jest wtorek, a we wtorek fajnie ludzi zwolnić, tak? Nie, zawsze jest jakaś przyczyna, zawsze jest jakiś powód. Zawsze dziękuję. Chyba raz się zdarzyło, że nie podziękowałem, ale to naprawdę był toksyczny, że tak powiem, związek firmowy. I to nie miało racji bytu i w jakiś sposób zostałem oszukany i wtedy no ciężko niestety komuś dziękować. Ale w 99% zawsze dziękuję, zawsze staram się wytłumaczyć i uwierzcie mi, zawsze mi jest przykro i żal z zaistniałej sytuacji. Zdecydowanie lepiej jest zatrudnić, tak jak wspomniałem przed chwilą, dawać szczęście, niż podcinać ludziom skrzydła, bo jednak no, zwolnienie jest na którymś miejscu z tych najbardziej traumatycznych w naszym życiu. I mimo że jest rynek pracownika, nie pracodawcy, to i tak to odbija się na osobie, którą zwalniamy, czy której dziękujemy za współpracę. Tak więc odpowiadając jeszcze raz na pytanie, ja systemu nie mam. Nigdy nie przygotowuję się do takich rozmów. Wiem dlaczego, wiem wcześniej, że coś trzeba zrobić i już kilka dni wcześniej, powiedzmy, jak dochodzi ta informacja, że no nie ma innego wyjścia, to przeżywam to, naprawdę to przeżywam na swój sposób. I nigdy nie zdarzyło się tak w historii moich zwolnień, żebym zwalniał od tak. Nie, zawsze walczyłem o daną osobę. Jeżeli wiedziałem, że coś jest nie tak, starałem się rozmawiać i rozmawiać i nigdy nie zwalniałem na samym początku. Dawałem czas sobie, tej drugiej osobie, zobaczyć, czy da się coś naprawić, czy można zrobić coś innego, żeby tą współpracę naprawić.
I jeżeli zderzaliśmy się ze ścianą i nie było innego wyjścia, to wtedy niestety tą decyzję trzeba było podjąć. To jest niestety ta czarna strona biznesu, bardzo czarna strona biznesu. Świat niestety nie jest idealny i takie rzeczy się zdarzają. Dziękuję za komentarze pod moim ostatnim filmikiem. Chciałbym wrócić do tego losowania i wyłonić osoby, z którymi pójdę na lunch oczywiście, jeżeli wyrażą taką chęć. I w mega tajnym głosowaniu, naprawdę losowym głosowaniu, ale mega tajnym, nikt go nie widział. Nawet ja go nie widziałem. Nie żartuję, oczywiście widziałem, ale tajne głosowanie. Zostały wybrane dwie osoby. Pan Daniel Sznycer. Serdecznie zapraszam. Z tego co kojarzę, Daniel, jesteś w Wielkiej Brytanii, więc przy okazji, jak będziesz w Warszawie, zadzwoń, pójdziemy coś zjeść. I Andre 2000. Tak, 3-0. Tak, Andre 2000 również zapraszam na lunch. Porozmawiamy o wszystkim, nie tylko o biznesie, ale praktycznie o wszystkim. Jeżeli ktoś chciałby się spotkać, pomimo że nie został wylosowany, również dajcie znać. Skoczymy do Kafe Marcinka na jakieś piwo, pomimo że ja nie piję, wy możecie się napić i również porozmawiamy. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i za komentarze. Komentarze są mega cenne, bez różnicy jakie. Hejtujących też zapraszam. Wczoraj dokładnie, w sobotę, bo dzisiaj mam niedzielę, nagrywam to w niedzielę, biuro jest puste, czyli jest ta cisza, można się skupić. Zresztą w tygodniu ostatnio naprawdę jest Meksyk, Meksyk, Meksyk. Grudzień niestety w biurze rachunkowym, jak nie tylko w biurze rachunkowym, wydaje mi się, że w każdej firmie, a na pewno u mnie w każdej firmie, przez to, że jest 20 dni skumulowany czasowo i to natężenie pracy jest naprawdę ekstremalne, jeszcze dodać do tego kilka spotkań jakichś potencjalnych klientów, no to wszystko się wysypuje i w tygodniu robi się bieżący i awarie i nadgania się. Niestety nie mam ja osobiście czasu, żeby przysiąść, coś przeanalizować dokładnie, zrobić właśnie filmik, wysłać coś do Was, czy podziękować właśnie za komentarze. I już się zamotałem w tym całym mówieniu. Mamy niedzielę. W dniu wczorajszym, czyli w sobotę, byłem na takim spotkaniu networkingowym prowadzonym przez Artura Bociana na LinkedInie, go kiedyś tam znalazłem. Bardzo fajne spotkanie. Naprawdę, no nie bywam praktycznie w takich miejscach. Z reguły żal mi czasu, nie mam tego czasu. Ileś tam razy próbowałem iść, nie wypaliło, bo znowu problem z czasem. To jest właśnie główny problem, przynajmniej u mnie. W dniu wczorajszym się udało. Bardzo fajnie, bardzo kameralnie, kilka osób. Ciekawe osoby i no było przyjemnie, tak więc mogę tak podziękować za zaproszenie i zapewne spotkamy się jeszcze raz. Wydaje mi się, że jeżeli są fajni ludzie, Dlaczego o tym mówię? Bo spotkania networkingowe często niestety idą w kierunku pozyskiwania klienta, tak? Idziemy na to spotkanie i musimy zrobić biznes, tak? Tylko biznes się liczy, nic więcej. A tutaj trochę inaczej. No, mnie bardziej interesują relacje, żeby z kimś mieć jakąś dobrą relację, bo relacje przekładają się w przyszłości na biznes. Może nie od razu, ale w przyszłości. I te relacje są cenniejsze niż wymiana wizytówkami, niż informacje o ty jesteś w tej branży, tamten jest w tamtej branży, o to spoko koleś jest w tej branży, ale generalnie nie znam go. Tak się nie buduje biznesu, tak się nie buduje relacji długoterminowych, przyjaźni w biznesie, bo ta przyjaźń w biznesie to naprawdę jest ciężka sprawa, to kiedyś o tym opowiem. I w dniu wczorajszym właśnie było bardziej od strony tych relacji, nie biznesu. Oczywiście przedstawiliśmy się, jeden, drugi, trzeci powiedział, czwarty, czym się zajmuje, ale później rozmawialiśmy o rzeczach przyziemnych. No trochę zeszliśmy z rzeczy przyziemnych, ale o rzeczach przyziemnych. To było naprawdę miłe, bardzo mi się podobało. Costa Coffee, Rondo ONZ, a w czwartek będzie, zabijcie mnie, whisky gdzieś tam na Nowym Świecie 32. Więc jeżeli byście chcieli się wybrać, ja na 100% będę. Do zobaczenia. To tak przy okazji nakręcania, nie wiadomo kiedy będę nagrywał następnym razem, także lepiej powiedzieć szybko, może nie szybko, więcej, bo znowu może być przerwa 2-3 miesięcy, czy tygodniowa, aczkolwiek nie, bo za 2 tygodnie mamy święta, więc przed świętami trzeba będzie coś powiedzieć, jakieś życzenia noworoczne. Dlaczego mi się tak język plącze? Jakieś życzenia noworoczne, bo wypada oczywiście. Jeszcze jedna kwestia gwoli wyjaśnienia, to, że tam się ruszam, gdzieś tam się kręcę, bo jak nagrywam i później patrzę, jak wyszło nagranie i widzę, że mam jakieś takie dziwne ruchy, jakieś takie nieskoordynowane, to nie dlatego, że jest problem z odbytem, z jakimiś tymi rzeczami, czy mam jakiegoś Parkinsona. Oczywiście nie chciałbym urazić tych, co mają, ale dosadnie się nie da przedstawić. Po prostu wydaje mi się, że tak mam. I każdy ma jakieś takie, może nie schorzenia, ale jakieś głupie nawyki. Ja zawsze, naprawdę, jak jestem na jakimś spotkaniu, nie mam teraz tu przykładu, załóżmy, zamawiam kawę, przynosi pani kawę, dodaję cukier, mimo że ja nie słodzę, no ale jest to to opakowanie z cukrem, ja zawsze muszę je dotykać. Rozmawiając, muszę je dotykać, wiercić, aż po prostu się rozwali. To jest jakiś taki głupi trik, którego staram się pozbywać, ja muszę coś z rękoma robić. I teraz w momencie, jak z wami rozmawiam i nie mam nic w tej łapie, to się kręcę, jakoś się wyginam, po prostu jak ten Kunta Kinte i wiem, że tego robić nie mogę. Uwierzcie, walczę z tym.
Żeby przemawiać do Was jak pan Andrzej Duda. Okej, moi drodzy, porozmawialiśmy sobie krótko o zwolnieniach. Każdy ma inne doświadczenia. Nie mnie oceniać, czy ktoś robi lepiej, czy robi gorzej. Mamy różne charaktery, różne podejścia. Jedno, co mogę skrytykować, to żeby nie traktować ludzi, którym dziękujemy za współpracę przedmiotowo, bo to też są ludzie myślący, czujący. Traktujmy ich tak, jakbyśmy chcieli, żeby nas potraktowali i będzie wszystko w porządku, a nigdy nie wiemy, czy tych osób nie spotkamy za 5, 10 lat, 15 lat. To też jest bardzo ważne. Tak jak wspomniałem, jest niedziela, wracam do domu. Spróbujemy zmontować ten filmik, aczkolwiek nie wiadomo, jak to będzie. I do usłyszenia, moi drodzy, w najbliższym czasie, na pewno przed świętami. Do usłyszenia, dziękuję jeszcze raz i zapraszam osoby wylosowane do kontaktu. To sobie pójdziemy coś zjeść i porozmawiać. Do zobaczenia, pozdrawiam.